Owce idą za nim, ponieważ znają jego głos, a za obcym nie pójdą. Będą uciekać, bo jego głosu nie znają. To prawda. Z tym, że problem jest bardziej złożony, ponieważ szatan doskonale wie o tym, jak ważną rolę odgrywa pasterz, przywódca stada, duchowy lider. I oto w dzisiejszych czasach, chyba bardziej niż wcześniej, a może proporcjonalnie tak samo, proporcjonalnie do możliwości medialnych, szatan dokonuje wielkiego zakłamania. On wie, że nie może walczyć z Jezusem, który mówi, że jest bramą prowadzącą do człowieka. Jezus mówi, mówiąc o sobie, że jest bramą i że trzeba przez Niego wchodzić, uświadamia nam, że bramą do człowieka jest miłość. Bóg jest miłością, więc Jezus, jako Bóg wcielony, jest miłością, jest bramą, przez którą można dotrzeć do serca, do umysłu drugiego człowieka. Szatan o tym doskonale wie. I on nie próbuje wejść inaczej. On nie próbuje wdzierać się, robić podkopów, nie. On próbuje oszukać owce. Próbuje oszukać człowieka i powiedzieć mu, że ten, który przychodzi do ciebie, on jest wrogiem twoim. A oto on ma swojej, swoich rzeczników, swoich, swoje sługi, które będą, przyjdą i dopiero powiedzą człowiekowi, co jest dobre, co jest piękne, co jest słuszne. I zwodząc owce, oszukując, osiąga swoje. I trzeba powiedzieć, drodzy, że warto zastanawiać się w tę niedzielę dzisiaj, niedzielę Dobrego Pasterza, czy rzeczywiście tak, jak, tak y, jesteśmy pewni tego, że Jezus jest naszym pasterzem, że On jest naszym autorytetem, bo to może na dzisiejsze czasy bardziej stosowne określenie, bo dzisiaj gorzej troszeczkę z pasterzami. Już nie ma wypasu bydła, wypasu owiec tak powszechnego jak kiedyś. Czy Jezus jest moim autorytetem? Czy Kościół jest moim autorytetem?
Bo szatan podpowiada przy pomocy i to bardzo konkretnych osób z naszego otoczenia. Każdy z nas ma swoje otoczenie, czy to osób medialnych, znanych z imienia i nazwiska, czy posługuje się ugrupowaniami bardzo konkretnymi, znanymi z, z nazwy. On się posługuje tymi ludźmi, przychodzą i sieją zamęt. I mówią, my mamy rację, oni nie mają racji, uważajcie na nich, uważajcie na Kościół. Oni was zwodzą, my jesteśmy waszymi dobrymi pasterzami, my wam pokażemy, co jest prawdziwe, my wam powiemy, co jest dobre, co jest dobre dla was. Oni was oszukują. Zauważmy, ten proces dokonuje się w skali makro, społecznej, kulturowej, medialnej, ale ten sam proces dokonuje się w każdej rodzinie. Wy, rodzice, zderzacie się z tym wyzwaniem zawsze. Bo przychodzi oto młody człowiek, nasłuchuje swoich kolegów, swojego środowiska, dzisiaj naczytuje przeróżnych rzeczy, naogląda się w internecie, nasłucha się od różnych demagogów, którzy mówią: nie słuchaj rodziców, ty masz swoje prawa, im nie wolno to od ciebie wymagać. I ten młody człowiek zdezorientowany, kokietowany przez tych swoją drogą, którzy nie ponoszą żadnych konsekwencji tego, że ten młody człowiek zbuntowany odejdzie od, od rodziców, od ojca, matki i pójdzie na, zejdzie na złą drogę. Oni nie ponoszą żadnych konsekwencji. Oni tylko zbijają zysk polityczny, bo będą mieli, będą mogli mieć swoich wyborców, będą mieli swoich czytelników, będą mieli tych, którzy będą płacili za ich produkcję. I ten młody człowiek zdezorientowany rzeczywiście daje, często daje się zwieść. Kto jest moim pasterzem? I tutaj bardzo istotne wyjaśnienie, do którego, które już się pojawiło. Jezus jako brama, miłość. Kto tak naprawdę, komu naprawdę tak na mnie zależy? Bo upadłem, bo mam problem, padłem w grzech, uległem swojej, swojej słabości. Jezus mówi, a ja ci pomogę, ja ciebie nie przekreślam. Najgorszego łotra, największego przestępcę Jezus gotów jest dźwigać do góry. Ten system karny tego świata zamknie go do więzienia na, na mniej lub więcej lat. Resocjalizacja kompletnie nie funkcjonuje, tylko boją się o tym głośno mówić. Ale w niejednej rozmowie już to wybrzmiało.
A Jezus mówi, a ja cię nie przekreślam, ja cię nie potępiam. Komu tak naprawdę na mnie zależy? Tym, którzy kokietują mnie, mówiąc to, ile, na ile ja sobie powinienem móc pozwolić i nikt mnie nie będzie ograniczał, czy ci, którzy mówią, umiej, stać cię na to, żeby postawić sobie nakaz, żeby sobie samemu za, zabronić czegoś tam, żeby nie iść w nałóg, stać cię na to. Nie idź tą drogą, bo pójdziesz w przepaść. Dobre pytanie. Kto jest moim pasterzem? Kto jest moim autorytetem? Na ile autorytetem jest dla mnie Jezus? Na ile ja staram się i pracuję, żeby rzeczywiście zachować Jezusa, Jego nauczanie, Jego Kościół właśnie jako jeden wielki autorytet. My, my jako ludzie oczywiście, my księża, my też mamy swoje słabości i my też te same, dokładnie te same boje toczymy, gdy chodzi o, o, o pokusę, co wy. My też podlegamy temu oszustwu, temu zwodzeniu szatańskiemu. Ale jako spadkobiercy tej świętej spuścizny Bożej, Bożej treści, Bożego przesłania, wszyscy mamy do dyspozycji najpiękniejszą drogę. Rzecz tylko w tym, żeby być dociekliwym, umieć dostrzec, może żona, może mąż, może to właśnie rodzice, może kolega z pracy. To będzie ten naprawdę dobry pasterz, ten dobry autorytet, który podpowie dobrze. Wszyscy inni to rozbójnicy tak naprawdę. Miejmy wyczucie, umiejmy wyszukać dla siebie w życiu tych, którzy nam dobrze radzą, chcą nas, chcą nam pomóc, abyśmy dobrze przeżyli to życie i przeszli tę drogę i trafili na, do zbawienia, trafili na te łąki niebieskie, które dają prawdziwą sytość.